Sugoi desu!
Cześć wszystkim, z tej strony LenaleeNya. Dzisiaj zapraszam Was na kolejny odcinek Sugoi Desu. W poprzednim miesiącu go nie było, dzisiaj właśnie robię październikowy odcinek, także powracam do mojej serii. Mam nadzieję, że kolejny raz ta różowa odsłona Wam nie przeszkadza, także zapraszam do oglądania.
Anime.
Anime miesiąca to Aoharu Ride. Kiedyś słuchałam sobie openingów z tego anime. Mnóstwo osób je fandubowało, więc stwierdziłam, że jest bardzo fajne i że dlaczego by nie poznać samego tytułu. Mangę kupuje moja siostra, więc ja na razie tego nie będę robić, ale stwierdziłam, że obejrzę sobie anime. Ma ono dwanaście odcinków, opiera się na czterech tomach mangi, więc nie jest aż tak źle, a ma wprowadzenie do całej historii. I muszę stwierdzić, że jest ona bardzo, bardzo genialna. Ja uwielbiam romanse, więc dla mnie ta seria była wręcz stworzona.
Manga.
Mangą miesiąca jest Brzoskwinia i o niej już wspominałam ostatnio, na Facebooku też dodałam zdjęcie, ale udało mi się zdobyć dziewiąty i trzynasty tom, a kolejny dziesiąty i dwunasty będę kupować właśnie jutro. Także myślę, że niedługo uda mi się zebrać całą serię. Tutaj akcja cały czas się toczy, jest to także romans szkolny, ale tutaj są takie niespodzianki, takie zwroty akcji. Polecam tę mangę, jest to moja ulubiona manga. Na razie nie ma lepszej, która się, y, stoi na mojej półce, tak siedzi.
Gra.
Grą miesiąca jest The Sims cztery. Gram w to co chwilę, szczerze powiem. Buduję domy, robię simów i właśnie chyba robienie simów jest takie najbardziej tutaj urozmaicone i to właśnie daje ten fun w grze, bo akurat ja w robieniu simów, no nigdy mi się tego nie chciało, tak. I teraz w tej grze właśnie to jest na odwrót, że simów mogłabym robić mnóstwo, a domy to już w połowie mi się nudzą. W każdym razie ta gra jest po prostu genialna. Pomijając już to, że nie ma niektórych rzeczy, które były w trójce, w podstawce, to naprawdę mi się to bardzo podoba, grafika jest cudowna.
Piosenka.
Piosenką miesiąca jest piosenka Tsumibito i jest to piosenka, która no, we mnie wzbudza takie <laughs> fajne uczucie. Nie wiem, jak to określić, jest taka smutna, spokojna, ale bardzo fajna. No i <laughs> ostatnio bardzo często sobie ją śpiewam, więc ta piosenka od jakiegoś czasu tak siedzi we mnie i naprawdę ona mi się chyba nigdy nie znudzi. Jest spokojna, taka melodyjna, ale bardzo uczuciowa i jeśli przeczytacie sobie słowa, to naprawdę no, gdzieś wchodzi tam głęboko i <laughs> no i sprawia, że po prostu chce się śpiewać, mimo tego, że jest smutna.
Ulubieniec.
Ulubieńca miesiąca nie bardzo mam tak określonego. Stało się tyle rzeczy w tym miesiącu, że nie mogę tego określić. Jedną rzeczą jest satysfakcja z nowo posiadanej mangi, drugą rzeczą jest zbliżający się konwent, więc mnie tyle rzeczy w tym miesiącu cieszy, że to jest po prostu straszne. Nowe karteczki do kolekcji, nowe mangi do kolekcji, konwent, na który czekam z wielką niecierpliwością, żeby się spotkać z niektórymi osobami, więc tego miesięczny ulubieniec jest taki niesprecyzowany, są to rzeczy takie małe, ale dla mnie naprawdę wielkie.
Ostatnio kupiona rzecz.
Ostatnio kupioną rzeczą jest kilka mang, ale ja Wam pokażę tylko pierwszy tom. Także Kagen no Tsuki, tom pierwszy. Dlatego Wam pokazuję tylko jedną z nich, ponieważ kolejnym filmikiem będzie update mojej kolekcji, także zapraszam na niego. No i na Facebooku też podałam sobie tylko w zdjęciu y, ten tytuł. Także zostawię trochę tajemniczości i zagadki i zapraszam do kolejnego filmiku.
Pytania.
No i teraz przechodzę do pytań, jest ich bardzo mnóstwo, a ja nagrywam na y, końcówce światła z okna, więc cały filmik może być trochę ciemny, ale myślę, że jakoś będzie ok. Dużo osób mnie pyta, gdzie kupuję przypinki, więc ja odpowiem Wam tutaj i teraz. Kupuję przypinki głównie na konwencie, kiedyś kupiłam na Yattaras, a kiedyś kupiłam na Allegro, gdzie były bardzo śliczne, ym, świąteczne przypinki. Kiedyś je Wam pokażę, y, a planuję je pokazać właśnie na święta. Czy pojedziesz na konwent do Tarnowa, który odbędzie się w lipcu dwa tysiące piętnastego roku? <laughs> Ludzie mnie zapraszają na tyle konwentów teraz, tutaj na YouTubie, że to jest po prostu straszne, ale do Tarnowa chyba się niestety nie będę wybierać. Ja na konwenty jeżdżę albo na Śląsk, albo do Krakowa, tak, y, no najczęściej. Teraz pytanie jedno z tych dziwnych. Atakują cię fioletowe międzygalaktyczne banany, włamują ci się do domu, wyjadają cały dżem z lodówki i wchodzą do łazienki, gdy ty się kąpiesz. Co robisz? Zjadam banany. Kolejne pytanie co do konwentu. Czy będę na Pyrkonie? To jest bardzo, bardzo ciekawe pytanie, także i dla mnie, bo ja na Pyrkon kiedyś chcę się wybrać, ale nie wiem, czy to będzie w kolejnym roku, czy to będzie za dwa lata, ale na Pyrkon na pewno kiedyś pojadę i wy na pewno się o tym dowiecie, jeśli tak będzie. Jaką postać z Naruto lubisz najbardziej? Oglądałam Naruto, ale tylko siedemdziesiąt odcinków, tak około mniej więcej. I nie mogę stwierdzić, kto jest moją ulubioną postacią, bo w sumie dopiero ich poznaję w tych siedemdziesięciu odcinkach. Fajnie jest Kakashi, ale nie mówię, że jest jakiś super mega. Naruto też jest spoko. Wkurza mnie Sakura, ale to chyba jak większość.
A Sasuke jest taki zimny, obojętny, nie mogę tego stwierdzić. Fajny jest jeszcze Jiraiya, on jest genialny. <laughs> Jak zostałeś otaku i ile otaku znasz? Ja zostałam otaku bardzo długą, długą, długą historią. Myślę, że to będzie osobny filmik. Jeśli będziecie chcieli, piszcie na dole. A czy dużo otaku znam? No połowa moich znajomych to otaku, więc no nie wiem, <laughs> bardzo możliwe, że tak. Czy lubisz shouneny? Jeśli tak, to lubisz któryś z tasiemców? Naruto, One Piece, Bleach i tak dalej. No jak powiedziałam, ja shounenu praktycznie nie oglądam. Jedyny taki shounen, który obejrzałam w całości, to F M A i D. Gray-man. No i te mi się podobały najbardziej. Co byś zrobiła, gdybyś się dowiedziała, że twoi rodzice robią karierę na YouTubie i mają więcej subskrypcji niż ty? Wystąpiłabym z nimi w którymś z filmików. Czy czytałaś lub planujesz czytać mangę Pandora Hearts? Kiedyś pewnie ją kupię, bardzo kiedyś, ale jak na razie nie mam jej w planach. Planujesz zakup Berserka? Raczej tego nie kupię, to nie jest gatunek dla mnie, ale myślę, że wielu osobom się spodoba. I to by było na tyle z pytań. Zadawajcie kolejne pytania w takim kwadratowym nawiasie z literką P.
Sugoi desu!
Ja Wam dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że to światło Wam nie przeszkadzało. Zapraszam do kolejnych filmików, zapraszam na mojego bloga, fanpage'a, na fanpage'a tym bardziej, bo tam dodaję różne zdjęcia i takie rzeczy, co się u mnie dzieje. Także do zobaczenia i pa pa!